Zanim przejdziemy do tworzenia kolejnej kompletnej aplikacji, muszę omówić jeszcze jeden tryb obsługi interaktywności, a mianowicie tryb automatyczny, który jest najbardziej uniwersalny. Cześć, z tej strony Kazimierz Pin, witam Cię na kanale ModestProgrammer, gdzie pokazuję, jak nauczyć się programowania i zostać programistą. Także tworzymy nowy projekt Blazor Web App. Nazwijmy go Blazor App Auto. Next. I tutaj wybierzemy sobie Interactivity Type jako Auto i Interactivity Location może zostać per page component. Tworzę taki projekt. Na początek tylko opiszę Ci jeszcze raz, jak działa tryb automatyczny. Jeżeli łączysz się z aplikacją po raz pierwszy i na stronie jest interaktywność, to za pierwszym razem jest ona obsługiwana za pomocą SignalR i w tle pobiera się całe WebAssembly. Dzięki temu na kolejnej stronie interaktywność będzie obsługiwana za pomocą WebAssembly. Struktura projektu jest tutaj taka sama jak dla WebAssembly, ponieważ tutaj będziemy również używać WebAssembly. Także tak samo aplikacja ta kliencka będzie pobierana do przeglądarki. Jeżeli sobie tutaj zobaczysz na program C S w serwerze, to tutaj mamy oba wpisy, czyli Add Interactivity Server Components oraz Add Interactivity WebAssembly Components. I tak samo pod spodem mamy te dwie metody, Add Interactivity Server Render Mode i Add Interactivity WebAssembly Render Mode i koniecznie jest tutaj również dodanie Add Additional Assemblies, tak żeby działał routing z klienta. Także w naszej aplikacji interaktywność mamy tylko na stronie Counter, no i ustawioną w ten sposób, czyli wewnątrz komponenta Render Mode ustawiony na Render Mode Interactive Auto. Także uruchamiam teraz tę aplikację. Przechodzę do zakładki Counter, bo tutaj mamy tylko interaktywność. Przejdę sobie do narzędzi deweloperskich i usunę z pamięci dane, tak żeby to WebAssembly nie było jeszcze zapisane. I teraz, jeżeli wchodzę na tą stronę po raz pierwszy, to na początek używamy WebSocketów, czyli SignalR. Także jeżeli sobie zobaczysz na WebSockety, to tutaj mamy to połączenie i jeżeli sobie tutaj klikam, to używam właśnie na początek tak jakby Blazor Server. Natomiast zauważ, że w tle zostało pobrane WebAssembly. Jeżeli wrócimy do tej zakładki, czyli przejdziemy sobie gdzieś indziej, przechodzę z powrotem do Counter, to zauważ, że tym razem będziemy już korzystać z WebAssembly. Jeżeli sobie podejrzę WebSockety, to zauważ, że tutaj nic już nie jest tworzone. To połączenie jest już realizowane za pomocą WebAssembly. Także dzięki takiemu rozwiązaniu nasza aplikacja jest szybka, uniwersalna i możemy dostosować naszą aplikację pod różne wymagania klienta. I tak samo możemy tutaj mieszać różne tryby renderowania, tak samo tutaj używamy wstępnego renderowania i wszystkich funkcji, o których już wcześniej wspominałem. To wszystko na dzisiaj. Jeżeli taki film Ci się spodobał, to koniecznie dołącz do mojej społeczności, gdzie również będziesz miał dostęp do dodatkowych materiałów i przede wszystkim bonusów. Link do zapisów znajduje się w opisie pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.